Nie ośmieszajmy ideałów komunistycznych.
Bęc, bęc. W niniejszym gniocie omówimy sobie ostatnie zatrzymanie kolegi Nowickiego i pierdolnik, jaki się wokół tej sytuacji wytworzył. W odpowiedzi na nasze oświadczenie, gdzie krytykujemy i Nowickiego, i zatrzymanie go przez polskie władze, nagrał on gniota, gdzie atakuje różnych tam ludzi, którzy również wypowiedzieli się w podobnym stylu i nas tradycyjnie nazywa kapusiami. No a jaka jest rzeczywistość? Rzeczywistość jest taka, że Nowicki, cytując klasyka, sam siebie się wydaje i to naprawdę nie trzeba być mądralą, żeby to zauważyć. Można powiedzieć, że jeśli on myśli, że kogoś tym nabierze, to bardzo pasuje do niego określenie jełop, któremu jakiś czas temu nadano. Co się wydarzyło? Dwa tygodnie, tydzień przed przyjazdem do Polski już o tym trąbił i nie ma się co oszukiwać, że tak gadał byle gadać, bo już od jakiegoś pół roku bardzo dobrze wiedział, że A B W ma na niego chrapkę. Mimo tego przed wyjazdem do Polski trąbił o tym na gniotach wszem wobec, a jak już w Polsce się znalazł, był w mieszkaniu swojej mamy, no to o tym również trąbił.
Mogę powiedzieć, że to nie jest byle jaka kuchnia, to jest kuchnia posłanki.
Czyli podsumowując, towarzysz Michał głosi, jakoby Instytut Marksa to byli kapusie współpracujący z A B W przeciwko polskim komunistom, a jednocześnie zdradza A B W lokalizację Michała N., ułatwiając zatrzymanie go. Aż taki głupi to chyba nawet on nie jest, jak zresztą wyjawiał na gniotach.
W każdym razie, no już dzisiaj towarzysz Michał poprzez bycie aresztowanym, no, pokazał, że, bo tutaj różni ludzie mówią, o, odrodzenie komunizmu, tego nikt nie ogląda, no. Tak jak losy cywilizacji europejskiej można podzielić właśnie na epokę przed narodzinami Chrystusa i po narodzinach Chrystusa, tak całą tutaj historię odrodzenia komunizmu naszego kanału możemy podzielić na czasy przed aresztowaniem przez A B W i po aresztowaniu przez A B W. Teraz weszliśmy do mainstreamu, teraz ten kanał staje się naprawdę popularny. To teraz jest zupełnie co innego, teraz jest wielka ekspansja na cały świat, no także dzięki z, z mojej znajomości języków i tutaj kontaktom, które wcześniej nawiązałem. Jak już ten fame jest,
W całym tym spektaklu chodzi o to, aby podbić sobie fame. No, można powiedzieć, że się to udało, ale nie chodzi tutaj o to, że polski następca Lenina wraca do kraju i zostaje schwytany przez służby, które wszędzie miały rozstawione oczy i czekały tylko, by go hapsnąć. Nie, sam głosił, że do Polski przyjedzie, sam głosił, że jest u mamy, sam siebie się wydał i to jest dosyć oczywiste. Dać się złapać A B W, dać polskim władzom kolejny precedens do prześladowania komunistów, tylko po to, żeby nabić sobie fame. To trzeba mieć nieźle w głowie. Ale co śmieszniejsze, wiele ludzi zastanawiało się, co pocznie reszta ośmieszenia gdyż wódz został schwytany. Reszta ośmieszenia napisała artykuł, że Maciej Wiśniowski naruszył prywatność Jełopa, gdyż podał jego wizunynek i nazwisko, czy tam, nie, chyba nie nazwisko nawet, po prostu N w artykule, gdzie tam do pewnego stopnia się z nim solidaryzował. Jednak niedługo przedtem Jełop wrzucił gniota, gdzie mówił, że nie chce, żeby mówić na niego N, że on jest Nowicki i żeby tak się do niego zwracać.
Szymon nagrał filmik, w którym to powiedział, że nazywam się Michał N. I jest to jakaś taka właśnie, jest to jakaś taka klisza przyjęta przez różne burżuazyjne media. Michał N, syn posłanki Lewicy Wandy Nowickiej. Więc, więc ja chciałbym jasno powiedzieć, nazywam się Michał Nowicki i jeśli chcecie coś mówić na, na mój temat, to możecie mówić towarzysz Michał, możecie mówić Michał Nowicki.
Więc jemu nie chodzi o żadną prywatność i inne takie rzeczy, tylko po prostu o fame, co jest już dosyć oczywiste. Natomiast nie przeszkodziło to bankierowi w napisaniu artykułu właśnie, że prywatność ple ple ple. Co jeszcze bardziej absurdalne, Jełop ten artykuł wrzucił do karty społeczność na YouTubie. Czyli mamy taką sytuację. Jełop mówi, żeby mówić do niego całym nazwiskiem, nie ukrywać nic. Bankier twierdzi, że Wiśniowski naruszył prywatność Jełopa i Jełop później bankierowi przyznaje rację. Albo jest to niespotykany pokaz głupotności, albo jest to przedziwny plan w celu nawalania wszystkich sił, jakkolwiek lewicowych, no bo nie oszukujmy się, strajk to przecież nie jest tam jakaś akuratna lewica, w celu być może A B W go jednak tam zwerbowało, kto wie. Więc tym optymistycznym akcentem zakończmy. Nowicki jest jełopem, być może już agentem A B W, wszystko jest możliwe. Sam siebie się wydaje, twierdzi, że my jesteśmy kapusiami i sam nie wie, czy chce mieć prywatność, czy nie. Pozdrowienia.
Portal Strajk zajmuje się przede wszystkim żebractwem, internetowym żebractwem, typowym zresztą dla wielu przedstawicieli polskiej lewicy. Co jakiś czas tylko słyszymy, o bo tutaj zaraz Portal Strajk właśnie zniknie, bo tutaj potrzebna jest potrzebna zrzutka, potrzebujemy was, dawać kasę na Patronite'a, tego, tamtego. Yy, więc pewnie jakby pierwszy raz w życiu być może będzie uruchomiona jakaś zrzutka czy coś, no zobaczymy jakie to kwoty, no. No w każdym razie godzina pracy adwokata to jest dwieście pięćdziesiąt złotych, a trochę tych, a trochę tej, tych godzin może być.
Jak będzie Patronite, to po prostu uaktywnię tam i tyle.